Hej, hej wszystkim, ja jestem Pożyczka siedem, a to jest kolejny odcinek z BlockStarPlanet i w dzisiejszym odcinku stworzymy sobie klocek, którego jeszcze nie mam. Udało mi się właśnie na niego nazbierać i postanowiłam, że zrobię z tego taki króciutki odcineczek z teścikiem. Pamiętajcie o łapeczce w górę, no i zapraszam.
A few moments later.
Jesteśmy sobie tutaj teraz na tworzeniu różnych rzeczy i zobaczcie, chodzi właśnie o ten klocek, o skałę, która jest na każdym kopaniu. Na pewno każdy z Was zna ten klocek doskonale, pewnie większość z Was już go ma, ale ja niestety go jeszcze nie mam i sama się dziwię, czemu go dopiero dzisiaj odbieram. No ale tutaj właśnie potrzebowaliśmy takich kryształków do nazbierania go i mi się udało, właśnie dopiero zobaczyłam to dzisiaj, że udało mi się go już uzbierać na niego. No i w sumie zrobię z tego odcinek, czemu by nie, i sobie go tworzymy. Nie wygląda on jakoś super ładnie, wam powiem tak szczerze, ale no zobaczymy, jak będzie wyglądał już na budowaniu. Także postawimy sobie może parę takich pasków tego klocka i powiem wam, co ja o nim myślę, no i tak dalej. Pamiętajcie jeszcze o tym, że na sześć tysięcy subskrypcji brakuje już naprawdę niewiele, będzie bardzo fajny konkursik na Pixela. Także no wyczekujcie, wszystko w swoim czasie, a ja sobie postawię takie kilka pasków, zapisujemy to i pójdziemy sobie właśnie, jesteśmy teraz na takim czacie i w sumie nie jest on jakoś super ładny, na kopaniu wygląda no identycznie, ale powiem wam tak szczerze, że nie wiem, jak on będzie wyglądał na skinie. W sumie jestem ciekawa, czy będzie na skinie wyglądał jakoś ładniej, bo tutaj on nie przyciąga jakoś super, ale powiem wam tak szczerze, że no klocek jak klocek. Yy, czemu jest dla V I P a, to nie wiem, bo tak naprawdę nie ma w nim nic takiego wyjątkowego, więc nie powinien być dla V I P a jak według mnie. Jak po nim chodzimy, to on nic nie daje, więc to jest taki jak zwykły klocek, nie powinien być on dla V I P a, tylko dla normalnych graczy również. No tak, tak se on mi się w sobie podoba, nie wiem, czy będę go wykorzystywała, ale może do jakiegoś skina się podpasuje fajnie, albo nawet na jakiś czat, czy tam parkour. Także no zobaczymy. Klocek jak klocek, myślałam w sumie, że będzie trochę ładniejszy, no bo jak patrzcie, skaczemy po nim i chodzimy, to on nic właśnie nie daje, szkoda. Ale w sumie ciekawa kolorystyka tego klocka jest, ciekawie wygląda, więc możliwe, że na parkurach będzie bardzo fajnie wyglądał, ale czy na skinie, to nie jestem pewna, może sobie to jakoś przetestuję na pewno, więc zobaczę. Ja sobie jeszcze tutaj pozdrawiam moje widzki dwie, które przyszły ze mną na czat. Tutaj widzę, że pytacie się mnie, jaki jest teścik. No, także ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie. Jeżeli taki odcinek króciutki Wam się spodobał, to możecie stawić tutaj oczywiście łapeczkę w górę, a ja nagram jakiś następny taki teścik, więc do zobaczenia w następnym odcinku i cześć!